Polski pociąg przeszedł test zderzeniowy w Ganie i to już w pierwszym dniu użytkowania. Krajowy przewoźnik Ghany zamówił nowe szynobusy w bydgoskiej Pesie. Pierwszy pojazd zaprezentowano w Bydgoszczy w lutym 2024 roku. Potem trzeba było go rozmontować, przewieźć lawetami do portu w Hamburgu, stamtąd już statkiem do portu w Tema w Ganie. Ogółem podróż trwała półtorej miesiąca. 18 kwietnia rozpoczęto testy nowej jednostki spalinowej na trasie Tema-Mpakadan i już pierwszego dnia doszło do kolizji. Wyobraźcie sobie, że pewien kierowca ciężarówki postanowił sobie przejechać przez tory i nie, nie na przejeździe, na środku szlaku i to w dodatku tuż za zakrętem. Pociąg jechał i oczywiście nie wyhamował. Crash test przebiegł jednak całkiem pomyślnie i obyło się bez ofiar. Systemy bezpieczeństwa dały radę i doszło tylko do drobnych uszkodzeń na czole pociągu. Jednostka wróciła do bazy o własnych siłach, a po wszystkim kierowcę skazano na 6 lat więzienia, także uważajcie, jak przejeżdżacie przez tory, zwłaszcza w niedozwolonym miejscu. Ja jestem Adrian, a to była Kolejmania.